Strony Adam, pokażę Wam, gdzie jest zlokalizowany czujnik temperatury. Tutaj. Przy termostacie, bo tutaj jest właśnie termostacik. Jak to wyjąć, no to sami widzicie, musicie z tej strony zdusić taki języczek. No ja nagrywam jedną ręką jak zwykle, więc mam jedną rękę wolną. No i nie wiem, czy mi się uda tak dla Was pokazać. O, poszedł. O, widzicie, to jest takie cudko. Ja już mam nowy czujniczek na testy. Także słuchajcie, coś takiego. <clears throat> Bierzemy kluczyk 17, długą nasadówkę. Mam nadzieję, że dojdę. Nasadzamy. No i panowie, o, zaraz nowy poleci oczywiście. Także ja sobie wyjmuję ten i już mogę kręcić rączką. Ok. Także tak to może trochę wody popłynąć, ale tym się nie zrażajmy. Się uzupełni samo z naszego zbiorniczka, o ile tam cokolwiek, słuchajcie, mamy. Mamy. Dobra. O, o-ring został w środku. I trzeba ten, słuchajcie, o-ring wyjąć, ponieważ na nowym jest taki sam. Także cienki śrubokręcik czerwony, oczywiście w jakimś smarze jest, jak zwykle. Po 10 się kręci. Dobra. Ok, trzeba ten o-ring wyjąć. O, oj, zaraz ucieknie nam z naszym szczęściem. No ale tak to jest, jak się nagrywa. Jedną rączką się operuje. Dobra, nie uciekł. Teraz czekajcie, zobaczymy, czy one są identyczne. Wezmę, nałożę, słuchajcie, na niego uszczelniaczek. O. I teraz porównamy z tym, jak to wygląda. Słuchajcie. To nowe, używane są identyczne tak naprawdę. Nie ten nowy jest trochę chyba wyższy. Znaczy wtyczkę ma wyższą. Tak jakby. Tak, jest tutaj trochę różnica w wykonaniu. Ale środki są takie same. O, widzicie? Mniej więcej. Tak to wygląda. Także słuchajcie, go wkręcamy sobie na spokojnie. Tam widać płyn chłodniczy. Nie wiem jak to... O. I możemy go wkręcać i sprawdzać, czy jest wszystko w porządku. To wszystko.